Hejka, witajcie w kolejnym odcinku SimCity Miasta Przyszłości. Mamy dość spory problem, dość dużo sporych problemów. I w zasadzie nie wiem dlaczego. Pożar, pożar, pożar. Niech zgadnę. O nie, zbyt wiele zgonów. <laughs> Myślałem, że pożar. Więc tak, pierwsze od czego zaczniemy, to tutaj widzę, że krzyczą, że chcą zwiększyć gęstość, więc pozwólmy im na to i ulepszmy im te drogi do wysokiej gęstości, czyli to już jest najwyższe jak można. Tylko teraz po nocy nie bardzo widać, co tu jest ulepszone, a co nie. Wysokiej, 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 wysokiej. I co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? Dobra, po tej stronie już chyba jest. Teraz tu. Siup. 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 To już nie. To już jest. Coś jeszcze? To już chyba wszystko, tak? Okej, to już zwiększają gęstość, jak widać. Coraz większe budynki. Nisko zamożnych ludzi. Do szkoły chodzą już w zasadzie, czyli powinniśmy <laughs> zarabiać z tego, ale nie wiem czemu nie zarabiam. Poziom biurowy. Ci najbardziej zamożni to nie chcą tu pracować, bo ich tu w ogóle nie ma. <laughs> Mówię wszystkim, żeby się wprowadzili. Fajnie, że wszystkim mówi, no ale wartość gruntu jest żałosna. Więc może o to chodzi. Ale kminie. <laughs> Więc spróbujmy może parki dodać jakieś formalne, skwery. Może niech będzie skwer. Gdzieś tu. Albo tu. Tutaj na przykład. O. Może o to chodziło, że właśnie nie ma takiej wartości gruntu. Okej. Tutaj co z nimi? Tutaj jest spoko, tu nie ma co się bać. Widzę, że impreza się skończyła, więc nie wiem, zaplanować jeszcze raz te ciężarówki. Zróbmy to, bo na razie nie mam i tak nic innego do roboty. To dalej jest niestety wyłączone i boję się to włączać, bo czuję, że zaraz będzie bardzo, bardzo duża strata. I właściwie też sam nie wiem dlaczego.
Mamy ile tych salon rulety? Mamy 1, 2 i dwa takie te. Okej. Pamiętam, że to mogę ulepszyć, <laughs> ale nie dobudowałem tutaj nic do tego. Więc dział gier może dodajmy. Aha, nie mam pieniędzy zaś. Ajajajajaj. To słabo, słabo. Może spróbuję to włączyć. Zaryzykuję. Zobaczymy. Na razie są tylko duże wydatki <laughs> za to. Ale zobaczymy za chwilę. Być może przyjdą, może nie. Tutaj co jest?
Kalama, Ne Malachakabu Kwanzaa.
Aha, dodać garaż. No to w sumie przydałoby się, <laughs> bo mam tylko jeden autobus. Mądre to było naprawdę. O, i nie mam kasy. Jak pięknie. Straty są 20 tysięcy dziennie. Dobra, nie, wyłączam to, bo to nie ma co w ogóle na to patrzeć. Tu już zaczynam zarabiać z tego. Co jeszcze mógłbym zrobić? Pożar budynku. Też pożar. To czemu tego nie mogę zobaczyć? No nieważne. Coś jeszcze? Chyba nie bardzo. No, jest już dobrze. Zobaczymy właśnie, jak tam w tej mega wieży, bo powiększyłem już ten, ale niewiele tu przyszło. Co to jest? Problem z poziomem apartamentów. No widzę, no ale jaki macie zaś problem? Mieszkaniowe. Nie mogę zobaczyć zupełnie, czemu oni mają problem. A dobra, niska wartość gruntu doprowadza nas do furii. Powiększyłem tą wartość, ale najwyraźniej jeszcze nie do końca. Więc spróbujmy dodać jeszcze jeden taki park. Na przykład tu. Gdzieś. Nie wiem. O. Już powinno być lepiej.
Okej. I powinni się teraz wprowadzać. Jest ich ciupkę więcej, ale niekoniecznie. Na czym jeszcze tutaj tracę? Na tym. Wydatki minus 2000, zysk wczoraj minus 26 tysięcy. Nie wiem, od czego to zależy zupełnie, ale chyba będzie trzeba to wyłączyć. Tak. Okej, już mam troszkę większy zysk. I co jeszcze mogę tutaj zrobić? Nie wiem. Na razie chcę, żeby tylko się wprowadzili tutaj, ale poza tym to nie wiem, co mógłbym jeszcze zrobić. Tu jest spoko. Tutaj ludzie też idzie dobrze. Pożar budynku. Pożar. Co by tu jeszcze można zrobić? Raport miesięczny. Raport z hazardu 100 tysięcy. To nieźle. Już mam 200 tysięcy, nie wiem, mogę zaplanować tą droższą imprezę? Niekoniecznie. Brakuje mi... O, już mogę. Tak? Już chyba mogę. Ale boję się spróbować. <laughs> Że zaraz jak to zrobię, to stracę kasę. Nie, dobra, to na razie to zostawię. Wyłączę. Zobaczymy później. Do tego... Co jeszcze jest? Za mało kupujących. Nie wiem czemu. Mogę ulepszyć ratusz. Jak fajnie. Ale już chyba wszystko mam w tym całym. Tak, już wszystko mam, to nie mam co chyba rozbudowywać. Więcej. Pożar. Wszędzie są pożary. Jak tam z tym? Jest chyba dobrze. Ale pomimo tego powinienem chyba jeszcze spróbować zrobić podstawówkę. Tak mi się wydaje. Więc... To było tu. Szkoła podstawowa. I... No dajmy ją na przykład tutaj. Niech się pocieszą. I dodajmy ze dwie sale.
Tak, parę autobusów. I już w ogóle? No nie, dobra. Już... Wow, jak szybko przyszło tych <laughs> dzieciaków. To może dodajmy jeszcze więcej tych sal. Jak tu. I więcej autobusów. Niech będzie. Tu już widzę, jeszcze bardziej się rozbudowują. Średnio zamożnych. Aha, bo chyba ta szkoła im daje coś takiego. Wyższy. Czyli wszystko, czego chyba trzeba było tym, to podstawówka. Tak, bo <laughs> już jest ich coraz więcej. Czyli niedługo powinno się zapełnić i będziemy zarabiać. Mały autobus szkolny. Co tu robi autobus? Co? Jakim cudem autobus zjeżdża po windzie? Aha. <laughs> No to nieźle. Żądamy poziomu parku lub handlowego. Poziom handlowy jest. Był przynajmniej. Albo nie ma. <laughs> Zaraz zobaczymy. Dodaj poziom. I poziom handlowy nie ma żadnego. Chyba nie. Dobra, to dodajmy jeden taki. I widzę, że jest problem, są problemy z choróbskiem. Więc będzie trzeba powoli zamiast tego zrobić coś lepszego. Jak na przykład zdrowie i szpital. Przydałoby się to zrobić, ale jednak... Nie wiem. Będę przy tym bardzo dużo tracił, to wiem na pewno. Już przy policji tracę sporo. Przy kształceniu zresztą też. Transport to samo. Specjalizacja. Będzie trzeba chyba zrobić jeszcze jakiś zabytek, atrakcję, cokolwiek. Kult niekoniecznie. Monumenty. Monumenty, nie wiem. <laughs> Mogę tylko dwa? To o tym to nie wiedziałem.
Więc co ja tu mogę takiego zrobić? Statua Wolności. Nie, też nie do końca. Wieża z Tokio. Nie wiem, możemy spróbować. Wątpię, żeby to dużo dało, ale możemy spróbować, czemu nie? No to niech to będzie tutaj. I zaraz zobaczymy. Tu widziałem, że jeśli chodzi o śmieci, to mamy już powoli też problemy. Więc jeszcze jedną spalarkę na razie dodam. Okej. Niezadowoleni mieszkańcy, tylko czemu? Powiedzcie mi czemu, to ja was postaram zadowolić. Miasto śmieci. Niska wartość gruntu. Szkoda tylko, że wartość gruntu jest wysoka. Więc nie wiem, o co wam chodzi. Nie dziękuję. Za to chyba więcej tych dodam ciężarówek. I jeszcze jedno by się to przydało. No niestety, przykro mi. Fabryka znika. <laughs> Jak się zrymowało. Super. Peposz. Co to znaczy peposz? Bo nie wiem. Karetka. Wypadek. Wy ciągle tylko czegoś chcecie. Ciężko ich zadowolić, ciężko. Zobaczymy, czy chociaż oni się już tutaj pokazali. Nie. Za to rzeczywiście mamy problem z tym, z karetkami. Więc chyba nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu zrobić to. Ale za mało simoleonów. Wcześniej mnie chyba było na to stać, o ile pamiętam. Dobra, zróbmy jeszcze jedną klinikę. Niech się tutaj ucieszą. I dodajmy, nie wiem, z dwie ciężarówki i parę tych sal.
Oj, już kasy brakuje. Ajajajajaj. Nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie. Proszę, obym teraz nie stracił do zera. <laughs> Cały czas idziemy na... O! A jednak się udało. <laughs> Cały czas idziemy po takim niskim tym... Niskich zarobkach. To jest źle. Bardzo źle. Jak w ogóle jest z tym leczeniem? 6 zgonów dziennie. Powinno się to już chyba naprawić, tak myślę. Ale nie mam pojęcia. Zaraz zobaczymy. Potrzebujemy karetki. Karetka już jest obok drzwi. To jest zamknięte przez burmistrza, nie dziwię się. Nareszcie, zadowoleni. <laughs> Nareszcie. Tylko jeszcze by musieli przyjść tutaj. Co nas uszczęśliwia, czyli tutaj też powinno się powiększać. Już nie ma to, co nas unieszczęśliwa. Niska wartość gruntu nie jest możliwe, więc nie wiem, co to ma znaczyć. I tutaj też już nie ma minusów, bo zresztą tutaj cały czas jest pełne. A tutaj zbyt wiele urazów, tylko no... Naprawdę. Za mało simoleonów. Tracimy znowu. <laughs> Nie wiem, co z tym się dzieje zupełnie. Mam cały czas na minusie, albo na plusie, albo na minusie, albo na plusie. Nie mam pojęcia. Już mi się nawet zatrzymało. Dzień dobry. Wyłącz niektóre budynki. Na przykład jakie? A, mapa wydatków, czyli jednak istnieje coś takiego. <laughs> No proszę. Dobrze wiedzieć. Tu wydajemy dość, tu wydajemy dość. Bardzo dużo wydajemy tu, ale nie jednocześnie z tego zarabiam, więc nie mogę tego wyłączyć. A w porównaniu do zysków by można było gdzieś zobaczyć? A? Gęstość niekoniecznie. Szczęścia. Szczęście, mapa szczęścia. Zamykamy interes. Aha. Okej. Tu widzę, że są nieszczęśliwi. I tutaj w ogóle ich nie ma. <laughs> Niska wartość gruntu. Kurde, co ja mam z tym zrobić teraz? Zarabiałem tak dużo. I jakimś cudem mi się to teraz... Zrób play, proszę. <laughs> Niech mi się zacznie zarabiać, no. Jakby to zrobić?
Może zniszczę to. To chociaż to też niewiele da. Nie mam pojęcia, co z tym miastem zrobić. Chyba po prostu popełniłem tutaj gdzieś błąd i nie wiem w czym. Niby robię wszystko dobrze, ale... Mega wieża. Musiałbym chyba mega wieżę wyłączyć. Musiałbym mega wieżę wyłączyć, więc wyłączmy ją. Trudno. Chociaż dalej jestem na minusie. Co jeszcze mógłbym wyłączyć? Nie mam pojęcia. <laughs> Nie mam pojęcia. Bankructwo i tyle. Na atrakcjach turystycznych na pewno nie mogę wyłączyć, bo z tego zarabiam. Tak samo jak kasyno też z tego zarabiam. Nie mogę tego wyłączyć. Chociaż już zarabiam coraz mniej z tego, co widzę. 20 tysięcy wcześniej było. Nie wiem, co zaś się stało, że jest mniej zarobków. Nie mam pojęcia. Poddaję się. <laughs> Ostatnie moje słowo. Poddaję się po prostu, nie wiem. Okazuje się, że chyba jednak im dłużej na tym mieście gram, tym po prostu bardziej się tym simom nudzi ten hazard. I nie mam pojęcia, jak ich z powrotem do tego hazardu zaciągnąć, zwłaszcza też, że nie mam pieniędzy. No więc <laughs> to by było chyba na tyle w tym odcinku. Zobaczymy, co zrobię w następnym, jeszcze będę musiał pomyśleć. Więc dziękuję za oglądanie, zapraszam do oglądania innych moich filmów, pozdrawiam, no i cześć.